Cześć, witam Was w kolejnym odcinku przygód naszym hardkorowym koksem w Disciples Sacred Lands, kampania truposzami. I tenże truposz sobie regeneruje liże rany. Tak się w ogóle zastanawiam, czy jest sens w ogóle expić tutaj na całości planszy, skoro i tak nie będę przenosić przedmiotów. To w ogóle bym chyba nim poszedł na zadanie i jakie to ma znaczenie, nie? Tak po prostu, no bo tak naprawdę to naprawdę nie ma sensu. No mógłbym, może to zrobię dla widzów, że, że wyczyszczę mapę do końca, bo tak naprawdę to nie ma najmniejszego sensu. Trzeci poziom osiągnięty i tak naprawdę on może już tu iść na zadanie. To, to nic go nie blokuje.
Yes, master. You will feel my power.
A ona by przejęła pałeczkę, żeby tutaj tępiła tych, tych, te znajdźki.
Yes, master.
E, nie wiem, czy coś warto tutaj... Nie, no kompletnie nic nie warto tutaj robić, no bo jakiekolwiek skarby i tak nie będę przenosić, a druga sprawa, że też bohatera nie będę przenosić, więc też <laughs> nawet jakby mi się trafił na pierwszym poziomie, to też bym nie płakał, no bo i tak go nie przeniosę.
Leave that to me.
Więc po prostu hulaj dusza piekła nie ma i idźmy na zada- zadanie chyba, nie? No mogę teoretycznie, mówię, walczyć po, o pietruszkę, ale to, to jest sens. Tutaj nie ma zadania, tylko zadanie jest tu. Od razu idziemy tu i spokój. Najwyżej napiszcie w komentarzach ci, co mnie oglądacie, czy wolicie jednak czyszczenie mapy, czy jednak oj tam, oj tam. Bo tutaj osiągnąłem max level, no w drugim, no to jeszcze warto podciągać wszystko, zbierać wszystko, no bo chociażby stolicę, żeby podbić, okej. Żeby wymaksować piąty poziom, tak, też. Ale tutaj naprawdę nie ma najmniejszego sensu. Idziemy od razu
As you wish.
na zadanie, ciach.
You will feel my power.
Ona się tu regeneruje, proszę bardzo. Książki, nie książki, tutaj ma, rzuci buffy. I dobra jest.
Yes, master.
Teraz tak, co ty możesz mi tu zdziałać, złodziejaszku? Złodziejaszku, a ty masz takie bety. No dobra, weź tam ukradnij. I się potknąłeś.
Leave that to me.
Weź to to. I chlas.
The living.
Co będziemy się przejmować tutaj? Proszę, jak go szukali, piękny, bez strat w ogóle. Przecież oni są niesamowici. On i tak ma najlepsze sztandary. Więc mu tam nic nie pomoże.
Leave that to me.
Nawet się już nie przejmuję specjalnie tym klano-, klanowym
Death to the living.
złoczyńcom. Ciekawe, czy kogoś oszukamy. Oszukali my. No, tylko żeby tym oszustwem przyszły jakieś następne benefity. Tu niestety dostają wciry. Przy czym to jest nadal najżywotniejszy skład. Więc na razie to kontynuujmy. Nie ma mikstur. Mogłem ukraść miksturę leczenia, bo niestety nic innego nie mam.
Yes.
Co ty tam możesz skastować? Healing scroll masz, proszę, dawaj.
As you wish.
Tutaj hardkorowy komes będzie się leczyć. O, chyba na nią pójdzie. Spoko. Są to jakieś miksturki może? Może, maybe. Nothing. Nothing. Okej. Rzuć tam. Aha, cień chciałem powiedzieć. A cienia nie opracowałem. Co to ma być w ogóle?
As you wish.
Zobaczymy, czy zaatakuje. Jest chyba atak, ale to wcale nie oznacza, że bohater będzie atakować. No właśnie. To wcale nic nie oznacza. To weź tam. Plagę zapodaj. Trzydziecha. czterdzieści pięć, bo tam może być teoretycznie łuczeń, tak się już bawimy z nimi.
Yes.
No pięknie. Fajne, fajne oddziałki tutaj robią sobie. Dobrze. Ty już zdechłeś raczej. Na pewno zdechłeś, proszę bardzo. Bez mydła. Bez obrażeń tak naprawdę.
As you wish.
Niesamowici są. Jest nasz Umbolg. Czy warto go tu debuffować? No możemy. Teoretycznie. Chociaż czy przeżyje, czy nie, to jest jeden czort. Tak naprawdę on się zregeneruje i akurat pójdziemy sobie na zadanie od razu. Nie ma sensu tego, mówię, przedłużać, no. Ile tam masz żyćka? trzysta, no i fajno. I teraz wjeżdżają. Weźmy to, zapiszmy, jakby trzeba było powtarzać. Hordy, Komes, hardcore. To jest wymowne bardzo.
As you wish.
I teraz tak, weź wjedź im debuffami, żeby mieli jak najmniejsze szanse trafienia. Ty im rzuć tutaj jeszcze hymn klanów.
I tyle. Tyle, tak dokładnie.
As you wish.
No to weź tam jeszcze może mikstury Celerity, nie wiem, nad siebie. I może... O, w ten sposób. I spróbujmy.
Death to the living.
W ten sposób, czyli nie wiem, czy będzie jego doładowywać, bo jak na razie z mniejszych startuje. To weźmy, skasujmy jego. A żeście trafili. Poluju. Oczywiście bohater pójdzie z dymem. To zróbmy tak. O, o oczywiście bohater kojfnie, ale przeżyć przeżyjemy. Zresztą na to na bohater, jak właśnie mówię, miał zdechnąć, to zdechł. O nie. Super, mamy crasha. Fantastycznie.